Dzień dobry. Święta się zbliżają i wszyscy czekają na życzenia świąteczne. Mam nadzieję, że dzisiejsza propozycja bardzo Wam się spodoba i spróbujecie wykonać sami takie kartki z bombkami 3D. Potrzebne Wam będą takie materiały jak rafia, z której zrobicie wstążeczki. Ja użyłam no, po prostu jakąś kolorową gazetę. Zgięłam ją tak, żeby były 4 części, ale Wy możecie to pojedynczo robić. I teraz jeszcze odnalazłam, słuchajcie, jakiś taki przycisk, który mi posłuży, żebym odrysowała sobie ładne kółeczko. A, poczekajcie, bo zapomniałam w ferworze zajęć chyba przedświątecznych. Poczekajcie, bo nie mam nożyczek. Czekaliście? Już jestem z powrotem. Teraz szybko wytniemy nasze kółka. Ciach, ciach, ciach. Ciekawe, czy wszyscy się będą mogli spotkać ze swoją babcią, dziadkiem. Może ciocia gdzieś daleko mieszka i jak nie możecie się spotkać, to wyślijcie kartki, na pewno będą wspaniałą pociechą. Żeby było szybciej, składam wszystkie razem. Zobaczcie, na pół, kółko na pół i teraz dopiero będę je rozkładać. I teraz, proszę bardzo, jedną stronę smarujemy klejem. Przypomniałam sobie, że klej Magik, ale w sztyfcie świetnie, świetnie klei, naprawdę, i nie brudzi palców. Raz. Potrzebne są 4 kółka, mi się chyba więcej tutaj wycięło, ale nie szkodzi. Dwa już mamy. Trzecie. I jeszcze czwarte. Hop. Zobaczcie, jak już wycięte są kółka, to bombkę robi się naprawdę w ekspresowym tempie. Teraz po rozłożeniu zobaczcie, jaka piękna bombka 3D. Oczywiście przygotowałam sobie już dwie, żeby Was tutaj nie zanudzać. I teraz zobaczcie, jeżeli przylepicie dwie razem, czyli z 8 części, to powstaje taka piękna bombka, którą nawet można na gałązce powiesić. Oczywiście ozdobić ją też wstążeczką, żeby było wesoło. My teraz przykleimy je do naszej kartki bożonarodzeniowej. Hop. Hop. I teraz ciach. Jedna bombka już jest.
Jeżeli zrobicie jedną, ale większą, to oczywiście też wystarczy. Ja zrobiłam trzy. Trzy troszeczkę mniejsze, tak żeby mi się tutaj wszystko zmieściło. Dwa. I rozkładamy. I jeszcze trzecia. Zobaczcie, mówiłam, że nie skleja palców, ale no troszeczkę mi się tam pokleiły też. Ale to nie szkodzi. Nie szkodzi, nie szkodzi. I już trzecia ląduje na naszej kartce. Hop. Zobaczcie. I teraz tylko wstążeczki. Jedna, druga. A może wy pierniczki teraz pieczecie? Bo pierniczki przecież mogą długo stać. Ja ostatniego pierniczka niedawno zjadłam swojego, takiego, którego w zeszłym roku no właśnie na święta bożonarodzeniowe dostałam i żyje, czyli mogą długo leżeć. I oczywiście możecie napisać sami, wykonać ten napis Wesołych Świąt, ale ja korzystam z karteczek wydrukowanych, więc Wesołych Świąt i już pięknie. I teraz tylko hop na kartkę i już mamy naszą piękną kartkę. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten pomysł i sami stworzycie takie kartki. Dziękuję bardzo. Do widzenia.